Porksa właśnie.
Ale to był jumpscare.
O ty.
Dzięki gaming za pork za pomoc.
Ale to nie ja.
Jak ja tepnąłem, to ja jedyny stepnąłem do
A, to ty tepnęłeś, dobra, to dzięki. Myślałem, że
Weź Porksu by na mnie tak
Ale się, potem to zrobił.
Ej, to tak przechodzicie, a nie tak.
Pork spłonie w lawie.
Wy robicie. Czemu wy tego nie skaczecie, tylko przechodzicie to tak o.
No po co?
No trzy razy szybciej jest skacząc.
O, zip. Czekaj, czemu ja się wróciłam? Co?
Co? Jak? Jak można się wrócić?
Jakim cudem? Jakim cudem? Czekajcie, bo mam laga mózgu.
Co? Uciekaj stąd. Nie będziesz do mnie przychodził.
Ej, no co?
Spadaj. Spadaj, będę cię bił, jak tu przyjdziesz.
Aha, dobra, bo ja powinnam iść tam. Nie. Znowu mnie ktoś tepnął.
Poczekaj, Porksu, aż przejdę ten level.
Do kapy
Dzięki.
O ile przejdę ten level.
jeszcze tylko.
Dobra, dzięki, Kapiś.
O. Gdzie ja jestem?
No nie.
Ej, jak ja mam tu przejść?